Doskonale znany oczywiście kibicom warszawskiej Legii, ostatnio związane z Arką Gdynia.
Tak, do końca czerwca byłem związany z Arką Gdynia, teraz no jakby nie patrzeć gdzieś tam dalej kibicuję, no bo to tak jak pewnie wszyscy sobie zdają sprawę i wiedzą, że to mój kolega, mój przyjaciel jest właścicielem, także gdzieś tam obserwuję i może nie jestem zaangażowany tak jak było to w zeszłym sezonie, ale kibicuję.
Jak to teraz wygląda? My też obserwujemy Arkę Gdynia, podsumowujemy dzisiaj tę czwartą kolejkę. Arka, trudny początek.
Trudny początek, końcówka sezonu bardzo dobra, bo 5 meczów wygranych w tej dodatkowej fazie, czyli tych 7 meczów dodatkowych. Początek sezonu dość ciężki, trochę zmian w zespole było niedużo w porównaniu do tego, co było rok wcześniej jeszcze, gdzie była, można powiedzieć, rewolucja, teraz były tylko takie korekty porobione. No ale odeszło 3 piłkarzy, na których tak naprawdę Arka nie miała wpływu, no bo wiemy wszyscy, że Lukas Arandia miał klauzulę odstępnego wpisaną i przyszedł klub, zapłacił, także nie było tutaj praktycznie żadnej dyskusji. Marko Vejinović to jest był bardzo dobry zawodnik, który pomógł w utrzymaniu na wiosnę, ale też niestety myślę, że żaden polski klub nie mógł sobie poradzić z tym, a wiem, że były zainteresowania też nie tylko ze strony Arki, ale i z innych klubów, żeby mógł grać dalej w Polsce. Finanse po prostu na to pewnie nie pozwoliły polskim klubom. No i trzeci zawodnik, który odszedł, Janota, gdzie na jesień też był bardzo dobrym zawodnikiem, wiodącą postacią. Wiosna już była troszeczkę w gorszym wykonaniu, ale też gdzieś tam na jesień stanowił o tej sile zespołu, strzelił bardzo dużo bramek, dużo asystował, także to były takie ogniwa, gdzie gdzieś na pewno szkoda tego, że odeszli, ale tak jak mówię, no na Janocie też Arka zarobiła, bo transfer gotówkowy, także rzadko się to zdarzało i myślę, że to były takie transfery, no, na niektóre nie było wpływu, a jeden trzeba było zrobić po prostu tak, żeby to działało dalej. No, na razie jest trochę nowa drużyna, jest nowy napastnik, jest Serrarens, jest Busuladzic, jest też troszeczkę trener Zieliński ma kłopotów, bo na lewej stronie na skrzydle i Jankowski, i Santi Samanes, który jest, też tam jakieś nadzieje są pokładane z nim, który przyszedł z Hiszpanii też od początku kontuzjowany, także teraz pomalutku już dochodzą do siebie. Myślę, że na ten spotkanie z Lechem będą już gotowi, także myślę, że z meczem na mecz będzie to coraz lepiej wyglądało. Dosyć dużo problemów w defensywie, gdzie wszyscy się chyba z tym zgodzą, że ta defensywa nie wygląda najlepiej, ale tam jeszcze jest, można powiedzieć, troszkę czasu do końca okienka, także myślę, że Arka coś tam jeszcze o tym pomyśli.
Tak, jest materiał do analizy.
Tak jest.
Pamiętam, czytałem wypowiedź prezesa klubu tuż przed startem rozgrywek. On tak dosyć ostrożnie podchodzi do tematu. Mówi, że każde miejsce wyższe niż w zeszłym sezonie to okej, w porządku, taki jest cel Arki, czyli co? Każde 12. lub wyżej. Ostrożnie, tak.
Można tak to powiedzieć, no wiadomo, że najważniejsze jest utrzymanie, tak, ale myślę, że Arka też mogłaby
O coś więcej powalczyć?
Dokładnie, tam jest duży potencjał, można powiedzieć, bo jest tak, ładny stadion na 15 tysięcy, że można byłoby go do końca zapełnić, tam przychodzi koło. I tak jest bardzo dobra frekwencja, kibice naprawdę dopisują, bo jest między 10 a 7 to praktycznie zawsze jest. Mówię, stadion, miasto, klub jest praktycznie niezadłużony, znaczy nie praktycznie, tylko w ogóle niezadłużony, gdzieś tam działa bardzo dobrze, można by troszeczkę pomyśleć o tym, żeby to troszeczkę się bardziej rozwinąć i wejść to jedno piętro wyżej i gdzieś tam starać się grać, walczyć o tą pierwszą ósemkę i żeby to nie co roku była taka walka, w cudzysłowie, na noże do ostatniej kolejki, tylko żeby można było troszeczkę spokojnie gdzieś tam tą młodzież trochę podpromować, gdzieś pograć, żeby gdzieś też Arka zaczęła na tych transferach zarabiać.
Tomek, wiem, że tam śledziłeś uważnie ostatni mecz Arki.
Tak.
Obserwowałem na mediach społecznościowych komentarze. No i właśnie, jakie wrażenia? Porażka z Zagłębiem 0-2, jak to wygląda w twoich oczach?
Dobitnie jeszcze wywiad tutaj Nalepy, który mówił, że zabrakło im, jak on to powiedział, cojones zabrakło im. Jadąc przez, można powiedzieć, przez całą Polskę i robiąc proste błędy, no jakby nie wyszli na mecz. Tu Piotrek mówi o tych ubytkach i w każdym klubie, gdzie trzech takich zawodników wiodących środek pola i skrzydło i którzy kreują grę, odchodzi i to znaczący zawodnicy i później ciężko zastąpić taką trójkę. Może ściągnąć zawodników, ale znowu 1/3 zespołu gdzieś przebudowy jest i to jest ciężko, tak? I nie weszli dobrze w ten mecz, przegrywając z Jagiellonią. Później na Pogoni Szczecin mieli swoje dobre momenty, ale nie wykorzystali ich i brakuje im takiego meczu, którym gdzieś by był na przełamanie, czy gdzie by tej pewności, tej wiary, a zaczynają no, z jednym punktem plus do tego jedna bramka, 8 straconych, to też nie daje tej pewności i te błędy, które na początku spotkania z Zagłębiem, gdzie tutaj Zbozień robi taktyczny błąd, a później oglądam mecz Chelsea z Manchesterem i podobne robią na takim samym pułapie, no to także w każdym muszą być skoncentrowani. Ja takie błędy, które robią później, a Zagłębie też nie weszło dobrze w ten sezon, no to później gdzieś tych punktów ubywa, gdzieś jesteś w dole tabeli, a wiemy, że 3 drużyny spadają w tym sezonie, no to każdy będzie się bił, każdy mecz jest ważny, bo później może ci czegoś zabraknąć.
Właśnie było tak pierwsze spotkanie z Jagiellonią, to trzeba przyznać, że Arka zagrała no, bardzo słabo. U siebie przegrywając 3-0, też po indywidualnych błędach, bo tam wiemy po lewej stronie w Arce tam no, Adaś Marciniak też nie ma najlepszego sezonu, zaczął troszeczkę <laughs> słabiej. Drugie spotkanie już było w Szczecinie, gdzie naprawdę można było się pokusić nawet o 3 punkty, to mecz przegrany gdzieś. Później Korona Kielce u siebie też dobre spotkanie, no i teraz pojechali do Lubina, trzecia minuta, też indywidualny błąd. I jakoś po tej straconej bramce, tak mi właśnie też, jak oglądałem to spotkanie, zabrakło, tak jak to Nalepa powiedział, Cojones, tak żeby było widać, że oni chcą ten wynik odrobić za wszelką cenę. Tak troszeczkę za spokojnie grali do końca spotkania.
4 mecze za Arką, 1 punkt na koncie i teraz mecz u siebie z Lechem Poznań. Lech wydaje się chyba wraca znowu do tej gry na najwyższym poziomie. Wydaje się, że znowu będzie mocny i co, będą chyba w tym meczu w roli zdecydowanego faworyta.
No Lech jest na pewno faworytem, ale z perspektywy piłkarza patrząc, to jest najlepszy mecz właśnie na takie przełamanie, na takie odbicie się od dna. Arka przegrała 3 spotkania, 1 remis w tych 4 pierwszych meczach. Przyjeżdża teraz Lech Poznań, no to przed własną publicznością to Arka potrafi, pokazała, że potrafi grać w piłkę i w meczu z Pogonią, i w meczu z Koroną Kielce. Także to nie jest tak, że gdzieś całkowicie zapomnieli, jak to się robi, jak się gra w piłkę. Po prostu muszą być skoncentrowani, dobrze przygotowani mentalnie do tego spotkania i to jest najlepszy moment na to, żeby właśnie się przełamać i zapunktować z pełną pulą.
Ale faktycznie spodziewacie się, że Lech to taka ekipa, która będzie walczyła o te wysokie cele w tym sezonie? Początek bardzo udany, też te sparingi przed sezonem bardzo optymistyczne, mała rewolucja w szatni latem, no ale teraz ostatnia bolesna porażka ze Śląskiem.
Nie dawał, znaczy przed tym meczem właśnie Lecha ze Śląskiem nie, dużo, dużo pieniędzy by nie postawił na Śląsk. Patrząc jak grają czy u siebie, czy grali na Legii, patrząc jak Lech jest rozpędzony, co ma w ofensywie do zaproponowania. Ale to właśnie jest polska liga, tak? I tutaj jeszcze Broś w takiej formie, jakiej jest, to właśnie praktycznie wszystko im wychodzi. Nie mają klasycznej, może mają dziewiątkę, która jeszcze, która zastąpiłaby Marcina Robaka, ale nie jest jeszcze w optymalnej formie. Ale tutaj też pokazuje trener, że ma innych zawodników, inaczej te siły rozkładają i akurat wypunktowali tutaj Lecha u siebie. Jeszcze w bramce były zawodnik Lecha Putnocki, którym można powiedzieć, że dołożył tą cegiełkę razem z Broziem, bo kilka jego fantastycznych interwencji. I ten mecz też mógł się zakończyć, mimo że Lech przegrywał 3-1, to ten mecz też mógł się potoczyć w inną stronę. Ale Lech jak jest rozpędzony, mimo że przegrał właśnie u siebie to spotkanie, no to jest dla mnie murowanym faworytem.
Lech fajnie ma złożoną drużynę w tym sezonie, bo ma kilku doświadczonych zawodników, tak jak jest Jevtić, Gytkjaer, jest Tiba, jest Amaral i dodatkowo jest kilku młodych piłkarzy, gdzie w niektórych meczach nawet 4 młodzieżowców jest na boisku, także no fajnie jest skonstruowana ta drużyna. Myślę, że Lech jak zawsze będzie do końca walczył o mistrzostwo, gdzieś tam o puchary na pewno. I jest ona, ta drużyna w przebudowie, bo to trzeba powiedzieć, że jest w przebudowie, bo można powiedzieć, że dość duża rewolucja była przed tym sezonem.
Ale no, ma na tyle duży potencjał, ma na tyle dobrych piłkarzy, że będzie walczył na pewno o mistrzostwo do końca. Ja myślę, że Śląsk, trzeba powiedzieć, że in plus zaskoczył teraz w tym sezonie. Zawsze ktoś jest taki, można powiedzieć, na początku sezonu, gdzie walczył o utrzymanie, a w przyszły sezon zaczyna, można <laughs> powiedzieć, że bardzo dobrze, gdzieś tam czy o puchary będzie grał. Ja to myślę, że tak po pierwszych 10 kolejkach to już będzie można tak mniej więcej, cokolwiek więcej powiedzieć, jak te drużyny, na co będzie je stać w tym sezonie, bo pamiętamy w tam...
Tak, taka magia Ekstraklasy.
Proszę?
Magia Ekstraklasy, prawda?
Dokładnie, w tamtym sezonie pamiętamy też, jak zaczynała Pogoń Szczecin, jak Cracovia, a na koniec się okazało, że Pogoń zaczęła regularnie punktować, Cracovia również, Cracovia dostała się do pucharów, także tak ja bym jeszcze chwileczkę poczekał, tak mówię, do 10. kolejki mniej więcej i wtedy będzie można mniej więcej określać, co na kogo stać.
Tak, ciekawi jesteśmy też opinii naszych słuchaczy. Przypominam, że nasz magazyn można również oglądać na stronach rdc.pl, tvpsport.pl, na kanale Radia dla Ciebie na YouTube i na Facebooku TVP Sport. Także jeśli macie Państwo jakieś pytania do naszych gości, to śmiało piszcie właśnie tam pod transmisją. A propos Lecha jeszcze, tak kończąc temat, wspomnieliście, to ekipa, która bardzo odważnie stawia na młodych piłkarzy. Sześciu, tak, już w tym sezonie bodajże wystąpiło w pierwszym składzie. No tak, widać, że ten przepis nie wszystkim przeszkadza. Niektóre kluby są bardzo gotowe na to. Widać, że młodzieżowiec w składzie to wcale nie musi być osłabienie. Wręcz przeciwnie, Lech na to jest chyba gotowy.
No Lech wcześniej już był, można powiedzieć, gotowy, bo Lech chyba jako pierwszy właśnie w naszej Ekstraklasie wprowadzał, miał tą akademię już przygotowaną, bo miał warunki do tego, bo mógł trenować sobie we Wronkach i mógł przygotowywać to już parę lat i tak patrząc, kto najwięcej chyba na transferach Polaków zarobił w naszej Ekstraklasie, no to zdecydowanie Lech Poznań, który gdzieś tam mógł sobie to budować, przygotowywać tych młodych piłkarzy, wprowadzać ich do zespołu i sprzedawać. Także tutaj widać, że Lech sobie z tymi młodzieżowcami bardzo dobrze radzi, a myślę, że inne zespoły... Myślę, że gdyby tego przepisu młodzieżowca nie było w naszej Ekstraklasie, to i tak już większość drużyn, większość klubów się gdzieś tam stara, gdzieś tam młodzież wprowadzać do zespołów, te akademie w całej Polsce już są coraz lepsze, bo i Zagłębie Lubin, Pogoń Szczecin, jest Lech Poznań, Legia ma niezłą akademię, ale nie miała bazy, teraz będzie miała w przyszłym sezonie bazę, także widać, że te kluby chcą się rozwijać, chcą na tą młodzież stawiać, są do tego coraz lepsze warunki i myślę, że to samo z siebie nawet już myślę, że jeszcze z rok, dwa i tego przepisu nie będzie musiało być, bo i tak każdy będzie chciał tymi naszymi Polakami młodymi grać.
Zarobić przede wszystkim, chcą zarobić na tym, tak?
Jakby nie patrzeć, to największy biznes, tak jak powiedziałem o Lechu Poznań, no to jest na młodych Polakach, na nich się zarabia. Jak przyjeżdżają obcokrajowcy, to rzadko się zdarza, żeby ktoś został sprzedany za 5 milionów euro na przykład.
Ale to widać, że część klubów chyba będzie w tym sezonie trochę drżała, bo na razie jeszcze sobie jakoś radzą, a potem z upływem kolejek gdzieś tam pojawią się kartki, odpukać, pojawią się jakieś kontuzje i tu może być kłopot.
Jak najbardziej. Nie wszystkie kluby, jakby tutaj Piotr wspomniał o tych akademiach, czy Zagłębia, czy właśnie Lecha, czy Legii, to gdzieś mają jakby z czego wybrać, tak? Ale wiemy, jak jest z młodzieżowcem. Potrafi zagrać jedno wspaniałe spotkanie, a później tej formy nie potrafi ustabilizować albo dopiero wchodzi na wysokie progi, na ekstraklasy i ta jego forma jest zróżnicowana, a tutaj trener jednemu od razu wędkę rzuca. W niektórych spotkaniach już mieliśmy to, że dostaje wędkę, wchodzi następny zawodnik i to też nie takiego zawodnika można szybko sprowadzić na ziemię i możesz go później nie odbudować. I to też jest ważna rola tutaj trenera, żeby no, umiejętnie wprowadzać takich zawodników, umiejętnie dozować te mecze, czy ten stres dla tego zawodnika, bo później no, możemy nie mieć pociechy i tu też można zabić takiego chłopaka, wprowadzając go szybko, szybko na wysokie wody.
Tu się zgodzę, bo czasami na przykład taki młodzieżowy z całego meczu też nie wytrzyma, bo to trzeba sobie zdać sprawę, że to jest młody chłopak jeszcze, który gdzieś tam wchodzi, jest trochę inna presja, trochę kibiców przyjdzie na stadion i nigdy nie grał powiedzmy na takim poziomie, także czasami właśnie lepiej gdzieś tam na pierwsze spotkania na parę naście minut prowadzić gdzieś tam pomalutku. No teraz ten przepis spowodował to, że niektórzy muszą grać od początku i sobie z tym radzić. Zostali rzuceni na głęboką wodę bez koła ratunkowego, tak to można powiedzieć, ale niektórzy sobie radę dają, bo ale tutaj Tomek dobrze powiedział, że niektórzy, ta forma młodzieżowców, to nie ma co liczyć na nich i gdzieś na przykład któryś zagra słabszy mecz, żeby gdzieś tam kibice od razu krytykowali. To jest młodzieżowiec, który tak naprawdę z samej nazwy i założenia tego, co jest ten przepis, że oni się mają tak naprawdę uczyć tego, żeby na przyszłość gdzieś ta nasza polska piłka lepiej wyglądała, bo nawet patrząc na przykładzie na przykład Arki Gdynia właśnie jest Antoni, który te pierwsze dwa spotkania na przykład zagrał bardzo dobrze, trzecie troszkę słabiej, w czwartym już praktycznie widać, że troszeczkę to zmęczenie gdzieś tam przyszło i jest Młyński teraz, który kolejny będzie powiedzmy praktycznie chyba on wyjdzie teraz w następnym składzie, bo tak patrząc po ostatnim spotkaniu jak to wyglądało.
Mhm.
Także tu raczej nie ma reguły, no chyba że bramkarze są tak jak jest Majecki albo jest w Koronie nazwisko mi uciekł, Sokół też jest młodzieżowcem, także to są można powiedzieć pewniaki, którzy gdzieś tam bronią na tę chwilę i te zespoły nie mają problemu z młodzieżowcem w polu, tak, ale no myślę, że na tej pozycji będzie dosyć duża rotacja.
Sokół?
Tak, zamykając temat tej czwartej kolejki, mówiliśmy o Śląsku, tak, który pokonał Lecha. On na szczycie tabeli, tyle samo punktów ma Pogoń Szczecin, też 4 mecze, 10 punktów, 3 zwycięstwa, remis. No tak, wcześnie faktycznie, dopiero 4 kolejki, ale gdzieś tam w którejś z tych ekip widzicie czarnego konia tych rozgrywek, czy to jeszcze jest za wcześnie?
Znaczy tutaj jeszcze przed wejściem tutaj na antenę rozmawialiśmy właśnie z Piotrem na temat Pogoni, jak zaczęła poprzedni sezon, jak teraz wygląda. Zaczęli troszeczkę inaczej. Dużo, dużo osłabień w tym sezonie, ale tutaj trener Runjaić potrafi zbudować zespół, potrafi teraz wejść dobrze w sezon, już nie popełnił tego błędu i patrzymy, te mecze też nie są Pogoni, tak jak grali z Arką, też nie było to dobre spotkanie. Spotkanie z Wisłą, no, strzelili bramkę po stałym fragmencie, w końcówce już się ten mecz otworzył i mogli zamknąć ten wynik bardzo wysoko, ale też mogli stracić, także to nie jest taka ta forma taka, która jest, drużyna jest rozpędzona i w każdym spotkaniu dominuje, także początek jest taki, że oni wykorzystują swoje sytuacje, dobrze grają, zorganizowani są, mało bramek tracą i to jest ich plus w tym sezonie.
Pogoń właśnie się tego już nauczyła, bo oni nie grają teraz tak pięknie dla oka, jak grali w zeszłym sezonie.
Dużo osłabień, Piotrze, tak?
Dużo słabiej, a punktują. I widać w ich poczynaniach, wrócę właśnie do meczu na przykład z Arką też, że to Arka była lepszym zespołem do momentu straty bramki przez Arkę, to Arka była lepsza. I Pogoń w 70. ta minuta chyba któraś przyszła, rzut wolny, strzelili na 1-0. Widać było u nich, że oni gdzieś tam może nie grali tak rewelacyjnie, nie atakowali, ale widać było to taką świadomość i pewność, że oni w pewnym momencie są w stanie ten mecz wygrać. I wygrali 2-0. Tak naprawdę za pół roku to kto będzie pamiętał, że oni słabo grali w tym spotkaniu, 3 punkty się dopisane i to co najważniejsze w tej Ekstraklasie.
Tak, w tej kolejce skromna wygrana z Wisłą Kraków, ale tak, kolejne 3 punkty
Kolejne 3 punkty dopisane, tak jak mówię, a forma ta taka z tamtego sezonu dla oka, żeby ładnie to wyglądało.
dopisane.
Myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej dla nich i będą i ładnie grać i punktować.
W tym sezonie widzieliśmy już na Łazienkowskiej i Śląsk, i Pogoń. Obie ekipy wróciły z punktami. Śląsk z jednym, Pogoń z trzema. No i tak, wywołując Legię, nie doczekaliśmy się w tej kolejce derbów Mazowsza. Mecz z Wisłą Płock przełożony na wrzesień z powodu europejskich pucharów. No co, dla Legii chyba dobrze, chociażby dlatego, żeby te niesamowicie negatywne emocje uspokoić. Trener Vuković ma trochę oddechu przed tym meczem rewanżowym z Atromitosem. Faktycznie ostatnio tych emocji nagromadziło się bardzo dużo.
Ciężko to ocenić, bo teraz gdyby pojechali do Płocka i wygrali, to byliby też mocno podbudowani. Rywal powiedzmy to...
Nie jesteśmy tacy pewni, jak to by się skończyło.
No ja myślę, że tak, Legia ma ogromny potencjał, bo patrząc na skład drużyny, na kadrę zespołu, no to myślę, że na 16 drużyn to 15 chciałoby mieć taką <laughs> w Ekstraklasie, także tutaj, no mówię, potencjał jest ogromny, troszeczkę trzeba, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jak oni trenowali w tym okresie przygotowawczym, czy trzeba jeszcze troszeczkę czasu, żeby te klocki się poukładały, pozazębiały, żeby...
Tak, no.
Troszeczkę czego mi brakuje w Legii, to <clears throat> takiej radości z grania, takiej frajdy, żeby oni widać było, że oni wychodzą na boisko i oni są szczęśliwi z tego, że tam są, że grają. Tak trochę to wygląda jakby, no dobra, musimy wyjść na mecz, musimy rozegrać i zobaczymy, co będzie dalej.
Jako były gwiazdy Legii, słuchacie trenera Vukovicia, który mówi: spokojnie, ta lepsza gra przyjdzie, apeluje o cierpliwość do kibiców. No właśnie, trochę przesada z tą lawiną krytyki, za wcześnie, dajmy jeszcze mu trochę czasu.
Znaczy ja jestem przekonany, że to przyjdzie na pewno, no bo Legia zawsze, powiedzmy, ten okres wakacyjny, który dla Legii już nie są wakacjami, tylko to jest najcięższy okres w sezonie, bo muszą walczyć o puchary, gdzie wiadomo, że to są ogromne pieniądze też dla klubu, to jest dla nich najcięższa praca i tutaj trzeba zrobić wszystko, żeby awansować do tej Ligi Europy. I ten okres zawsze gdzieś Legia, ta liga troszeczkę wygląda w gorszym stylu.
Legia się nastawia na te europejskie puchary. Jakby nie patrzeć, no cele na tę chwilę tak jakby są osiągane, bo są awanse, ale ta gra naprawdę jeszcze dużo do życzenia na pewno kibicom.
Dla mnie tak Legia, jeżeli tutaj już rozmawiamy, to gdzieś do 30 metra potrafią tą piłkę przetransportować, przenieść, a później mają z tym problem, że to wszystko gdzieś na barkach jednego zawodnika, który ma piłkę, on decyduje o tym. Nie ma czegoś takiego, że dwóch, trzech gdzieś potrafią rozegrać tą piłkę, gdzieś potrafią zaskoczyć przeciwnika. I albo Luquinhas, albo Novikovas, to są pojedyncze, szarpane akcje, a nie ma gdzieś zawiązania w trójkątach, czy nawet trzech, czterech zawodników bierze udział, żeby te automatyzmy, tej powtarzalności nie ma. Luquinhas przyszedł, Novikovas przyszedł, z przodem nie ma takiej chemii, że Piotrek mówi o radości, ale też chemii takiej, że masz tu być, ja wiem, że tam będziesz, żeby zagrać na pamięć pewne rzeczy, a tu tego nie ma i to Legia, mówię, męczy się, tak, poprzez formę tych zawodników, którzy mają kreować w grze ofensywnej. I teraz postawienie na trójkę pomocników, jak w ostatnich dwóch spotkaniach w lidze ze Śląskiem i w meczu tutaj pucharowym postawił Aco na trójkę zawodników środkowej pole, która kreuje tą grę, ale później tego wykończenia zabrakło akurat w meczu z Grekami. I czy to będzie Kulenović, czy to będzie tutaj Carlitos, to już zależy od trenera, tak? Ale żeby to były automatyzmy, żeby te akcje miały polot, szybkość, wykończenie, a tego mi w Legii brakuje. I może ten mecz, ten drugi mecz, który będzie teraz w środę, no to będzie taki właśnie ten motor napędowy, tak? Ale zatem muszą pójść bramki wygrane, a później przez to budowanie takiego pewności.
Tak, jeśli brakuje automatyzmu, to może faktycznie kwestia czasu, aż to zaskoczy.
Ja myślę, że czas na pewno jest potrzebny dla Legii, bo to widać, że nawet w tym meczu z Atromitosem już troszeczkę gdzieś tam było widać, troszkę lepiej ta gra wyglądała, ale bramki zabrakło. Atromitos też jakiś wysoko poprzeczki nie zawiesił, to było widać, że oni przyjechali po to, żeby bramki nie stracić przede wszystkim o strzeleniu, to oni chyba nawet nie myśleli tutaj, tylko żeby nie stracić, swój cel osiągnęli, ale właśnie Legia gdzieś tam już troszeczkę lepiej grała i myślę też tak, czasami się zastanawiam właśnie jak Vuko trener też często rotuje tym składem, tak się zastanawiam, czy nie za mocno, bo czasami piłkarze też już lubią grać regularnie co chwileczkę i wtedy to zgranie, te automatyzmy łatwiej złapać na boisku niż tylko na samym treningu gdzieś się trenuje.
Mhm.
Także jeżeli będą grali częściej ze sobą, myślę, że to jeszcze też jest początek. Bardziej myślę, że tu chodzi o to, że trener Vuković bardziej się boi, żeby jakiejś kontuzji nie złapali przed tymi ważnymi spotkaniami, dlatego gdzieś tam te roszady na mecze Ekstraklasy robi, ale czym dłużej będą razem ze sobą na boisku przebywać, tym szybciej złapią, że tak powiem,
Tak. O Legii więcej jeszcze w drugiej części. Teraz wiadomości, wracamy za kilka chwil.